Dzień dobry Państwu, Ireneusz Dams, gastronom Wybrzeża. Dzisiaj spotkaliśmy się w Gdańsku, w miejscu, w dzielnicy Garnizon, u przyjaciół. Poprosiłem Patrycję, która jest psychologiem. Troszeczkę zwrócimy uwagę na takie ważne aspekty, także dzisiejszym moim gościem jest psycholog Patrycja, która się za chwilę Państwu lepiej przedstawi. Chciałem specjalnie wywołać troszeczkę jakby inny wywiad, nie tylko o gastronomii, o hotelarstwie czy o dostawcach, ale tak jak poruszyliśmy ostatnio z Piotrem temat prawa, zabezpieczenia umów, także porozmawiamy dzisiaj o takim ważnym aspekcie, jakim jest zdrowie psychiczne, tak? Zdrowie psychiczne. O tym dzisiaj sobie porozmawiamy z Patrycją. Patrycja, oddaję Tobie głos.
Witam wszystkich serdecznie. Nazywam się PatrycjaKubiś, jestem psychologiem. Głównie pracuję z osobami dorosłymi, jeden na jeden. Zajmujemy się dobrostanem psychicznym, wypaleniem zawodowym, także myślę, że to są tematy, które tutaj również poruszymy, ponieważ bez wątpienia branża gastronomiczna jest branżą, która jest narażona na bardzo duży stres.
O!
Pracownicy tak naprawdę na każdym szczeblu są narażeni na stres, na presję i myślę, że co do tego się zgodzimy, że bardzo ważne jest, aby znaleźć ten balans pomiędzy życiem prywatnym a zawodowym, gdy mamy tak wymagającą pracę, zarówno psychicznie, jak i często fizycznie.
Mhm. Tak. Jest to faktycznie taki wstyd, bo spotkałem się kiedyś, że no, psycholog, iść do psychologa, do psychoterapeuty, że to jest taki wstyd. Faktycznie to się zmienia, czy tak jeszcze patrzą na to?
Myślę, że coraz bardziej zmienia się to ku dobremu, idzie to ku dobremu, natomiast tak, jest taki stereotyp nadal w społeczeństwie, że uczęszczanie do psychologa czy do psychoterapeuty jest zarezerwowane dla osób, które się zmagają z jakimiś dużymi problemami, że coś jest z nimi nie tak.
Mhm. Mhm.
Często coś takiego słyszę w gabinecie.
Mhm.
Natomiast nie, nie jest to tak naprawdę żaden wstyd, ponieważ yy, co jest w tym złego, że nie mamy w tym momencie jakichś narzędzi czy zasobów, żeby sobie poradzić w stu procentach.
Mhm.
Myślę, że wstydem jest pozostawać w sytuacji, w której jest tak, w której jest nam niedobrze, w której źle się czujemy, w której męczymy się i nic z tym nie robimy.
No właśnie. A, czyli odwrotnie. A, okej. No.
Myślę, że to jest większy wstyd, strata życia.
No tak, bo tracimy zdrowie, tracimy za chwilę życie. Ja powiem w swojej karierze gastronomicznej, kiedy wybuchła jedna, można powiedzieć, sytuacja wojenna, mówię tu o pandemii, taka, bo to też jakaś forma wojny, kilku się powiesiło. Moich znajomych, prowadząc restauracje, będąc w kredytach, w leasingach, nie podołali temu. Jeżeli by mieli konsultację z tobą, pomogliby sobie? Bo mogła rodzina nie pomóc, bo skądś to wynikło, tak, że pętla zaciśnięta, problemy i jeżeli ma taką osobę, która umie dobrym słowem, dobrym zdaniem, bo też powiesz, o, o, na czym to polega taka konsultacja, czy by mogliby sobie poradzić w takiej sytuacji?
Zacznę może od tego tematu, że rodzina nie pomogła, ze względu na to, że rodzina, jeśli nie jest, jeśli nikt z rodziny nie jest specjalistą zdrowia psychicznego, to tak naprawdę nie ma zasobów, nie ma narzędzi, żeby takiej osobie pomóc.
Mhm. A no właśnie. Ci sami nie potrafią. I teraz jeszcze w drugą stronę.
Tak, to wynika. I często starają się jak najbardziej wesprzeć, natomiast nie mają tak naprawdę wiedzy, jak to zrobić.
Mhm.
I tutaj mamy trudność, to po pierwsze. Druga trudność jest taka, że my e, często nie rozmawiamy o tym, co nas tak bardzo boli.
Mhm. A, ukrywamy to.
Tak, nie rozmawiamy o problemach.
A, czyli mogli nawet nie wiedzieć o tym, że może coś się takiego złego stać. To tak jak statystyki mówią, że dwieście tysięcy ludzi odeszło od gastronomii, dwadzieścia tysięcy obiektów się zamknęło w zeszłym roku, nie wiem jak będzie teraz, no to też jest jakiś dla nich drauma, dramat, bo żyć, biznes życia, a raptem trzeba to zamknąć, gdzie jeszcze są jakieś kredyty, zobowiązania i teraz taka twoja pomoc, no to myślę, że to jest na plus, tak?
Myślę, że tak, szczególnie gdy mamy bardzo duże natężenie tych emocji. Między innymi z tym, co wymieniłaś, ta sezonowość, zmiany na rynku, zmieniające się trendy, to, że trzeba wszystko śledzić, to, że otwiera się konkurencja, trzeba mieć rękę na pulsie.
Mhm. Mhm.
To wszystko naprawdę tworzy dużą stres, dużo, duży stres, dużą presję i jeśli my nie dbamy o siebie wystarczająco dobrze w tym położeniu, to to jest prosta droga do wypalenia zawodowego, do uzależnień, do somatyzacji, do chorób też fizycznych, do mm, zaburzeń lękowych, depresji, bezsenności.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tutaj możemy wymieniać bardzo długo.
Oj. Często słyszę, że tak, że właśnie na kuchni jest tak zwana tabaka, bo tak nazywają kolokwialnie tabaka, że szefowie czy kucharze nie radzą sobie, sięgają nie tylko po alkohol, ale sięgają po te też dopalacze czy jakieś narkotyki. To to też jest jakaś forma ucieczki. No, oczywiście dla nas wiemy, że zła forma ucieczki, ale można sobie z, można z tego wyjść.
Mhm. Jak najbardziej można z tego wyjść.
Mhm.
I tak jak wszystko jest dla ludzi. Tylko jeśli zaczynamy używać tego w takiej nieadaptacyjnej formie, nadmiernej, to wtedy zaczyna się tworzyć problem.
No tak. Mhm.
I te uzależnienia, wynika, te uzależnienia wynikają głównie z tego, że my nie jesteśmy w stanie sobie radzić z tymi emocjami, że mamy jakieś deficyty, które w ten sposób łatamy, bo już frustracja rośnie, smutek rośnie, nie ma to ujścia i my w końcu sięgamy po jakąś używkę, żeby to ciśnienie trochę spuścić, żeby poczuć się lepiej.
A, okej.
A gdy nie, na chwilę, natomiast gdy nie mamy właśnie tych adaptacyjnych sposobów radzenia sobie, to mm, sięgamy po te nieadaptacyjne coraz częściej, to się dzieje nawykowo, a finalnie y, budzimy się uzależnieni któregoś dnia.
Na chwilę. Mhm. Bo są dostępne też, nie?
Hmm.
No tak, tak, tak forma alkoholu, bo jak się rozmawia z szefami kuchni z taką historią dwudziesto-trzydziestoletnią, to oni mówią, no wtedy nie było takich rzeczy osiągalnych, no to był alkohol, no to nieraz przychodzi do pracy, no to się napili, był humor i radzili sobie z tym, co się działo na kuchni. Ale taka forma to zgubna, no bo tracimy zdrowie, tracimy bliskich, bo za chwilę dużo rzeczy możemy stracić, co jest nam bliskie, tak? Bo to rozpadają się związki, rodziny ze względu na, na te złe używki.
Dokładnie tak.
Jaką receptę mamy na to?
O, myślę...
Telefon? Telefon do przyjaciela, tak jak to mówią?
<laughs> Tak, tak. To, co powiedziałeś, jest bardzo, bardzo ważne ze względu na to, że y, więzi społeczne, te relacje, to jest coś, czego my niesamowicie bardzo potrzebujemy.
Tak? Mhm.
My potrze- my jesteśmy organiczni, jesteśmy istotą stadną, potrzebujemy innych ludzi.
No tak. Tak.
Jeśli nie sięgam, sięgamy po te wsparcie, jeśli kisimy to wszystko, kolokwialnie mówiąc, w sobie, to finalnie nie będziemy się czuć dobrze.
W sobie.
Jest to zdroworozsądkowe, to jest bardzo ważna potrzeba, także te relacje, zadbać o relacje, zadbać o ludzi, którzy...
Mhm. Czyli częściej wychodzić.
Tak, wychodzić do ludzi, którzy są dla nas dobrzy, którzy, którymi możemy się nakarmić, którzy...
A to też jest bardzo ważne. A, żeby nie zabierali nam tej energii złej, bo też możemy się spotykać z toksycznymi, w cudzysłowie, znajomymi, nie wiedząc o tym, a oni też mogą nam szpilki takie dokładać.
Mm, dokładnie tak, przez co po takim spotkaniu czujemy się jeszcze gorzej, czujemy, że tak, wypompowani, że ktoś nam zabrał energię.
Wypompowani.
Nie, warto jest właśnie zwracać uwagę, jak się czujemy po tych spotkaniach i wybierać tych ludzi, którzy coś tam w nas wlewają, czymś nas karmią, my oczywiście ich też.
Aha, a właśnie. Mhm. Mhm.
Natomiast właśnie jest jakaś wartość w tej relacji, jest wsparcie, można porozmawiać o nie tylko o, na tematy informacyjne, na poziomie informacyjnym, ale również o, o tym, co nas boli, co nas dręczy, o tym, co jest dla nas problematyczne.
Mhm. O właśnie. A chyba się nie przyznajemy często tak jako społeczeństwo. Yy, na zasadzie taki chyba wstyd jest, że coś nie powodzi się, coś nas boli. Chyba unikamy takich tematów. Przynajmniej ja zaobserwowałem w moim towarzystwie, że ludzie jakoś tak wolą od-, oddalić, że yy, może jak się napiją, <laughs> to wyleją pewne swoje żale, ale jakoś unikają tych rzeczy.
Mm.
Tak jest?
Tak jest. Nie chcemy być negatywnie oceniani.
No właśnie.
I często przychodzą do mnie osoby, które tak naprawdę mówią mi coś i okazuje się, że to wybrzmiewa pierwszy raz w życiu i że one całe życie niosą to na swoich barkach, te trudy.
Mhm. Mhm.
Nie rozmawiają o tym, nie wynoszą tego na światło dzienne.
A to też bierze się z dzieciństwa, tak?
W dużej mierze tak. Jeśli nie jesteśmy słuchani, jeśli czujemy, że nie mamy tej uwagi, to przestajemy mówić, bo wiemy, że i tak nie dostajemy tego, czego, nie dostaniemy tego, czego potrzebujemy.
Mhm. I teraz zobacz, e, jako projekt prowadzimy też jako fundacja. E, Mamy taki program Wspieramy Biznes w Polsce. Spotykamy się w różnych restauracjach i właśnie tam się spotykamy w towarzystwie różnym, ale tam nie ma narzekania, tam nie ma smutku, tam jest miła atmosfera, taka networkingowa, ludzie degustują potrawy, które są w danej restauracji. Robimy różnego degust-, rodzaje degustacji, przedstawiają się i nawiązują ze sobą relacje. I mamy takie doświadczenia, bo taką pierwszą kolację zrobiliśmy dokładnie rok temu, to relacje do dzisiaj trwają, biznesowe, prywatne, ludzie się spotykają, gdzie się pierwszy raz poznali właśnie w takim miejscu. Y, uważam, że to jest dobry kierunek. Y, potwierdzasz, żeby jednak się spotykać, to ja też podpowiadam, że jak coś organizujemy, to spotykajmy się. Y, tu, gdzie jesteśmy na garnizonie, u moich przyjaciół też by-, była kolacja, też się spotkaliśmy. Nawiązałem fajną relację tutaj z jednym z klientów. Do dzisiaj mamy, do dzisiaj mamy kontakt, a to też już będzie rok. Pamiętam, że to też było około lutego i to też będzie rok. Także to są takie ciekawe, ciekawe rzeczy. Dlatego ta gastronomia jest fajna, tylko też trzeba umieć brać, co jest dobre, a jeżeli mamy jakąś, y, potrzebę, to wygadajmy się.
Wygadajmy się, rozmawiajmy o tym z najbliższymi. Jeżeli nie, to dobierajmy dobrze też przyjaciół, tak? Bo to komuś powiemy, a ktoś się cieszy, że nam coś nie idzie. Bo ta jednak zazdrość jest widoczna.
Czasem jest widoczna, czasem jest odczuwalna.
Mhm.
Natomiast też to, co powiedziałeś, jest bardzo ważne. My tutaj w żadnym wypadku nie chcemy demonizować tej branży gastronomicznej. My tutaj rozmawiamy o zagrożeniach, więc oczywiście jest tutaj, te radary są zwrócone na te negatywne aspekty.
Właśnie. Tak.
Natomiast oczywiście wiemy, że jeśli ktoś, że gastronomia to praca, która jest sztuką i pasją, jakby nie patrzeć.
Tak.
I do tego trzeba mieć pasję, trzeba odpowiednio zarządzać emocjami, odpowiednio zarządzać zespołem, tworzyć dobrą atmosferę, atmosferę też wsparcia, atmosferę, w której można mówić o problemach, nie zarządzać strachem i wtedy również będzie się działało dużo, dużo lepiej i będzie mniejsze obciążenie tymi wszystkimi trudami, które, na których skupiliśmy się w pierwszej części rozmowy.
Mhm. No właśnie. Mhm. Okej. Ale jest na przykład ciekawy temat poruszony, zarządzanie zespołem bez emocji, bez stresu. Czy można taki warsztat zorganizować dla takich osób, które są w kadrze zarządzającej i byś taki warsztat mogła poprowadzić?
Myślę, myślę, że jak najbardziej. Myślę, że to jest y, najważniejszy aspekt zapobiegania, profilaktyki.
Właśnie, profilaktyka.
Żeby uczyć się, uczyć się o tych emocjach, uczyć się o tej komunikacji, uczyć się, że gramy do jednej bramki, że jesteśmy zespołem, że możemy, że jeśli coś się dzieje złego, ja pracuję na kuchni, dzieje się coś złego, jestem sfrustrowany, mam problem, ja nie jestem z tym sam.
Mhm. Tak, o, o. Mhm, mhm.
Ja mogę iść do menadżera, mogę iść na, do szefa i nie dostanę krzywego spojrzenia i informacji, że wymyślam i mam się wziąć w garść i wracać do roboty, tylko dostanę wsparcie.
No. Tak. Mhm.
I to sprawia, że ja też się czuję bezpiecznie w miejscu pracy i że tak chcę tam wracać i też ten stres nie jest już na takim wywindowanym poziomie.
O. Chcę tam wracać. A. Czyli to jest cenna uwaga dla osób, które zarządzają, które chcą być inwestorami, czy inwestują w nowe miejsca. Dobór zespołu to jest raz, ale tak, dlaczego wspomniałem o tym warsztacie? Ze względu na to, że jako y, współpracując z grupą zakupową zorganizowaliśmy warsztat serwowania napojów dla takiego czekadełka dla gości, ale też właśnie zarządzania kadrą. Takie, to nie, to nie są, bo mamy smykałkę gotowania. Otwieramy restaurację, bo uwielbiamy gotować, umiemy gotować, ale aspekty zarządzania prawne, to co z Piotrem poruszaliśmy, psychologiczne, księgowe, to trzeba zostawić fachowcom i nieraz wziąć, sięgnąć po zespół zewnętrzny, żeby przyjechał na jakiś czas i ustawił troszeczkę nam, pomógł nawet ten zespół, bo jak jest konflikt między kuchnią a salą, bo to też taki może być konflikt, pomóc im, pomóc im rozwiązać tego typu rzeczy, stąd też możesz być taką pomocą?
Jak najbardziej, z wielką chęcią.
Nie tylko indywidualne takie spotkania, jeżeli ktoś już ma problem, ale tak podpowiadam, że mogą się do Ciebie zwrócić restauratorzy, którzy by mogli Twojej wiedzy zaczerpnąć. Zawsze osoba zewnętrzna będzie inaczej spostrzegana niż ktoś się z zespołu wyłoni. Wiecie co, ja mam trochę, znam się na psychologii, ja wam tutaj poustawiam, a za chwilę będzie zazdrość wśród innych i dadzą po, po głowie. Nie o to chodzi.
No dobrze, to są rzeczy ważne. To tylko nie dotyczy, bo rozmawiamy o restauracji, ale też my współpracujemy z dostawcami. Tam są też takie rzeczy, bo tam też są y, pewne hierarchie, że tak można powiedzieć. Czyli ten aspekt trafia praktycznie do każdego. Wszędzie jest stres, bo handlowcy też mają stres, bo nie wykonali jakiegoś tam limitu. No słyszę, że jednak luty jest słabszy niż wiadomo, yy, gdzieś tam jakiś sezon. Tak, dzisiaj też byłem w jednej z restauracji, to mówią, o luty to tak na przetrwanie, ale jak przyjdzie już wiadomo po świętach, majówka, no to się zaczyna dziać. Ale taki handlowiec, który jest odpowiedzialny za zaopatrzenie i rozliczany od ilości, też przeżywa stres. Też potrzebuje te, też takiego wsparcia, też się może do ciebie wtedy zwrócić.
Jak najbardziej.
Czyli apelujemy do każdego.
<laughs> Do każdego.
Do każdego, kto nas będzie oglądać, także zachęcamy, nie obcinać w połowie, bo warto wysłuchać do, do końca. No dobrze, praca, mówisz jeden na jeden, czyli pracujesz face to face, czy online? Jak to dzisiaj wygląda?
Pracuję głównie online, jeden na jeden z osobami dorosłymi, natomiast jeśli są również nastolatkowie, którzy mają zgodę rodzica, to również mogą do mnie przyjść.
Okej. Mhm.
I tak jak powiedziałeś, to jest bardzo ważne, że to nie do, to dotyczy, ten stres, ta presja dotyczy każdej branży i nie chodzi tylko o pracę.
Mhm.
Te warsztaty, jeśli chodzi o emocje, jeśli chodzi o komunikację, to jest inwestycja nie tylko w pracę, to jest inwestycja w całe życie.
Tak. Mhm. Mhm.
To jest wiedza i to są narzędzia, które my wykorzystujemy tak naprawdę w każdym obszarze życia i podnosimy jakość tego życia, przez co jesteśmy szczęśliwsi, szczęśliwsi, przepraszam, zdrowsi, dobrze się czujemy, chcemy robić więcej, jesteśmy bardziej zaangażowani w pracę.
Właśnie. A to jest piękne. Szczęście, zdrowie, no to jest w ogóle bezcenne, tak?
Mm.
Bezcenne. Zapominamy o tym, a apelujemy, żeby korzystać z takich rzeczy, z takich porad korzystać, bo zdrowie psychiczne to jest trochę zapomniane nieraz, nie? Że takie coś, o czym, tak jak ogólnie o zdrowiu, życzymy sobie dużo zdrowia, ale czasami się zastanawiam, życząc sobie zdrowia, czy życzymy to tak myśląc o tym, no bo życzymy sobie sto lat. Ja nieraz mówię sto dwadzieścia lat w zdrowiu. Nawet jak komuś na Facebooku piszę sto dwadzieścia lat w zdrowiu, bo zdrowie duchowe, fizyczne, psychiczne to ma mega duże znaczenie. Ja tak uważam. Chociaż też przeżywałem różne wzloty i upadki w biznesie. Pandemia naszą redakcję też troszeczkę jakby zażegnała, ale znaleźliśmy rozwiązanie. Właśnie poprzez takie rozmowy. Rozmowy z przyjaciółmi, z branży, z, z różnymi partnerami, którzy są wokół branży. Te rozmowy powodują właśnie taką, daje taką nadzieję, daje taką inspirację. O tym też dzisiaj rozmawialiśmy, żeby rozmawiać, nie bać się rozmów i niech się kontaktują z tobą, z nami, jeżeli chcą przez nas dotrzeć, bo nieraz się ludzie wstydzą.
Dokładnie tak.
Także mogą do nas napisać i pomagajmy sobie. Takim apelem zakończymy dzisiejszą rozmowę.
Dokładnie tak.
Także ja dziękuję Państwu.
Zapraszamy na nasz kanał. Lajkujcie.
Tak jest. Przepięknie dziękujemy za uwagę i zapraszamy również do pozostałych materiałów, bo widziałam, że już jest ich więcej na kanale.
Tak, coraz więcej tych materiałów. Szukamy różnych, dlatego ja też dziękuję tu za rekomendacje, no bo temat psychologii jest ważny. Nie tylko będziemy mówić o jedzeniu, czy o tam o różnych piciu kawy i dostawcach, ale o takich rzeczach ważnych poza, co wydaje się, że nie jest jakby kluczowe, ale jest bardzo kluczowe, bo zdrowie jest jednak najważniejsze. Tym miłym akcentem życzymy wszystkiego dobrego, no i do zobaczenia na kolejnym odcinku.
Do zobaczenia.
Dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.